Studiuję informatykę, jestem na drugim roku.
Studiuję informatykę, jestem na drugim roku.
Od razu wiedziałam, że na studia pójdę na S G G W.
To była decyzja podjęta po, w czasie wakacji, po prostu taka zmiana planów.
Tylko na informatyce, na tej uczelni jest specjalność techniki multimedialnej, która bardzo mnie zainteresowała.
Stwierdziłam, że fajnie byłoby zaryzykować i spróbować studiować informatykę.
Mój ulubiony przedmiot to fakultet, który wybrałam sobie w tym semestrze, to budowanie stron W W W. Prowadzony jest bardzo ciekawie, jest to coś, z czym wiążę swoją przyszłość, więc cieszę się, że mogę sama dobierać sobie przedmioty.
To będzie, wydaje mi się, przedmiot, który będę miała w kolejnym semestrze. Będzie to modelowanie i animacja w programie Blender.
Nasz wydział jest najmłodszym wydziałem. Naprawdę warunki do studiowania są bardzo dobre.
Mamy aż cztery koła naukowe u nas na wydziale, w których każdy, kto studiuje informatykę bądź informatykę i ekonometrię, może rozwijać swoje zainteresowania. Ale to, co ja przede wszystkim polecam, to samorząd. Robimy bardzo dużo rzeczy.
Studia to nie tylko nauka, tutaj bardzo dużo się dzieje na uczelni, mamy bardzo dużo ciekawych zajęć pozalekcyjnych, dużo kół, współpracujemy z Microsoftem.
Na S G G W, tak jak większość wie, mamy piękny, wspaniały kampus. Organizujemy różnego typu imprezy, połowinki, otrzęsiny, a także różne inne wydarzenia.
Naprawdę bardzo dużo się dzieje i można się rozwijać w wielu dziedzinach.